Słuchajcie, to są oficjalne jasełka topolówkowe dwa tysiące dwadzieścia cztery. Oglądajcie uważnie, bo będzie dobre show.
Lecimy! Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, nauczyciele i uczniowie, witajcie! Dziś to Topolówce jest niezwykle ważny dzień. Wigilia już za cztery dni, przygotowania trwają w najlepsze. No i oczywiście nie mogło się to obyć bez celebracji tego jakże ważnego święta w murach naszej szkoły. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście najedzeni i bardzo zadowoleni z prezentów, jakie otrzymaliście w ramach Wigilii klasowej. No ale przecież wszyscy wiemy, że nie o prezenty tu chodzi. Tutaj chodzi o dobrą zabawę, o spędzanie przyjemnego czasu ze znajomymi, z przyjaciółmi, z rodziną. No ale oczywiście, jak to tradycja bożonarodzeniowa nakazuje, trzeba coś przedstawić. Trzeba zrobić jakieś show. I takie show dla Państwa przygotowaliśmy właśnie my. Zorganizowaliśmy na przestrzeni tygodni, miesięcy nawet, specjalne, niepowtarzalne, jedyne w swoim rodzaju awangardowe przedstawienie świąteczne, które będziecie mieli okazję oglądać właśnie teraz. Oczywiście również na prośbę księdza chciałbym wspomnieć, że po naszych jasełkach będzie odbywać, będzie odbywać się koncert Topo Music naszych, naszych serdecznych przyjaciół. Oczywiście również Was zapraszam. Co jest ważne do wspomnienia w kwestii tych jasełek, to to, że były one w całości organizowane przez uczniów. Nauczyciele nie mieli prawie żadnego wkładu. Pomysł, scenariusz, kwestie, kostiumy, scenografia, wszystko było tworzone przez uczniów, a dokładniej przez Klub Rozwoju Duchowego naszego.
Co pan tu robi?
Co ja tu robię? Ja tu ogłaszam najlepsze jasełka w historii tej szkoły, a pan tu wchodzi i mi przerywa swoim dzikim waleniem.
Proszę pana, ja mam tu ogłoszenie ważniejsze niż jakieś tam jasełka. Idź pan stąd, zanim mnie szlag trafi.
Okej, okej.
Co za człowiek. A wy? Co wy tak siedzicie? No do góry! Idę sobie wodę! Za chwilę będzie niezwykle ważne ogłoszenie! Ogłoszenie! Ogłoszenie jest! Niezwykle, ale to niezwykle ważnej persony! Niezwykle, ale to niezwykle ważnych okolicznościach! To niezwykle, ale to niezwykle ważnej publiczności!
Mi, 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 mi. Mi, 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 mi.
Maestro!
W jakiej tonacji?
C.
Ale kochani, ja bardzo proszę o ciszę. Ja rozumiem, że nie wszyscy się muszą znać na muzyce tak jak ja, ale ja swoich myśli nie, nie słyszę w tym hałasie, a co dopiero dźwięku. Ja jestem nauczycielem i ja nie pozwolę, żeby jakiś cyrkuśnik mi przeszkadzał. Na, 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 ta, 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 ta.
Nauczyciele dyplomowani, pani i pan, słuchajcie mnie. Mam ogłoszenie ważne dziś, więc go słuchajcie.
Ogłoszę zaraz wam, a teraz słuchać czas. Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, uczniowie, nauczyciele i pracownicy Topolówki. Wiemy, co się dzieje po szkole. Rząd szuka przyczyn szarej strefy, która się rozrasta, a jest to korepetycje udzielane, nierejestrowane, bez płacenia podatków. Rodzice poszukują swoich dzieci, a oni gdzie? My nie wiemy. Ale wiecie, kto wie? Drzewa w Topolesie.
Dlatego słuchajcie uważnie. Opera.
Nie!
Spis ludności, spis ludności. Dla spis, takie już były.
Nie jest pierwszy taki Słuchajcie teraz mnie,
Ja się na tym znam.
Podatki zapłacić.
Co to jest? Co to w ogóle jest? Jakaś opera, jakieś podatki. To nie miało być to ogłoszenie. Z takim ogłoszeniem to ty pan na ulicę trafisz. No co ja mam teraz zrobić? Tak to dobrze przedstawiłem. Dobra, proszę pana, zabieraj pan swoje graty i idziemy stąd.
Proszę, poratujcie mnie głośnikiem. Kiedyś wystarczyła godzina żebrania, a teraz przez tą inflację muszę całymi dniami prosić, żeby zarobić na kromkę chleba z masłem. Proszę, pomóżcie mi!
Mój drogi, pomóżmy temu biednemu.
Kuba! Razem do szkoły chodziliśmy! Byliśmy najlepszym przyjacielem, będziemy nic nie zrobił w tej szkole! Oczywiście ci pomogę! Czekaj, coś tu jeszcze mam. Proszę, mam nadzieję, że ci pomogę. Ale nie wydaj na głupoty.
Dobrze. Dziękuję, ratujesz mi życie.
Widzisz? Mówiłam ci, nawet taki porządny, dobry człowiek jak Jakub może podpaść nie, w niełaskę.
Chodź dobrze, chodźmy do M T K, może nas przyjmą.
Drogi szefie, ostatnio w naszej gospodzie pojawia się coraz więcej ludzi. To oznacza dla mnie więcej pracy. Ceny w sklepach rosną, a ja muszę pracować dniami i nocami. Ciężko mi utrzymać rodzinę, w szczególności, że mam chorą córkę. A mąż? Mąż to od lat baluje.
A to jest mój problem niby? Ja na przykład nie mam problemu z utrzymaniem swojej rodziny, bo ja nie mam rodziny.
Ależ proszę, drogi szefie, mogłabym chociaż prosić o małą podwyżkę albo może dostęp do napiwku.
Chyba ci coś w głowie pomieszało. Jak ja będę chciał, ja na twoje miejsce znajdę sto albo tysiąc kolejnych kelnerek. Jeśli się nie podoba, tam są drzwi i nie wracasz.
Dobrze, przepraszam, jakoś to przeżyję.
Już klienci czekają do pracy! No, już!
Witam Państwa. Czym mogę pomóc?
Dzień dobry, szukamy noclegu choćby na jedną noc, prosimy.
No, ostatnio to przez ten spis ludności to ciężko u nas z miejscami. Ależ przecież chwileczkę, mogę was zaprowadzić do pana kierownika.
O, szalom szanownemu państwu, czym mogę służyć?
Dzień dobry, szukamy noclegu na jedną noc, dla mnie i dla mojej żony.
Wie pan, przez tą sytuację aktualną to ciężko będzie z tymi noclegami, ale nie mogę się oprzeć pomocy ludziom w potrzebie, więc specjalnie dla pana mam specjalną ofertę, jednak nie będzie ona tania. Ja pan pieniądze.
Dziękuję bardzo, już tutaj szukam.
Proszę, to wszystko co mam, mam nadzieję, że wystarczy.
Co to w ogóle jest? Tyle to mi ludzie płacą, że w ogóle ze mną porozmawiać! Brakuje im grosza, proszę ich grosza! Brakuje im grosza! Proszę ich grosza! Nie wracasz tu bez kasy, bo zabiję!
Trybuna Ludu. Wigilia tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Co oni wymyślili? Jakiś spis ludności? Postępowy? Jeju, co pani robi?
Ja? Ja ustawiam się w kolejce. Kto pierwszy, ten lepszy, proszę pana.
Wiejska baba. Siłą od pługa oderwana.
Jakiś inteligencik się znalazł. Ja? Ja mam piątkę dzieci na utrzymaniu, proszę pana.
Współczuję dzieciom.
Współczuję panu.
Dwa, dwie paczki pasztetu, dwie paczki makaronu i jedna paczka kasy. Tak, dwie paczki pasztetu, dwie makaronu i jedna kasza.
Suńcie się państwo, ja tu sklep otwieram.
Dzień dobry, pani kierowniczko.
Przepraszam. Tak, tak, ja wiem, ja wszystko wiem.
Pięknie pani się wygląda.
A pani tu co gra? Tu sklep, nie orkiestra.
Niech pani ją zostawi.
No proszę.
Dzień dobry. Ja poproszę pięć kilogramów wołowiny, niech będzie.
Dobry. Pięć kilogramów?
Pięć kilogramów.
Nie ma opcji. Dwa max.
Dwa i pół.
Niech będzie. Ale kartki poproszę.
Myśli pani, myśli pani, że ja, ja nie mam kartek?
A ja pani nie znam. Proszę kartki.
Proszę bardzo. Jeszcze poproszę dwa opakowania kaszy.
Niech będzie.
Dziękuję. Do widzenia.
Następny.
Inteligenci pan, szybciej!
Już, spokojnie. Dzień dobry.
Hmm?
Ja poproszę paczkę makaronu, dwie bułki i trzydzieści deko mięsa mielonego.
Mhm. Ale kartki najpierw.
Już daję.
Panie, coś pan tak! Szybciej! Kolejka jest!
Ale niech pan zaczeka.
Jak pan nie ma kartek,
No to kolejka!
Ale miałem, przysięgam, że miałem.
to proszę kolejki.
To pan poszuka na końcu kolejki!
Do domu. Do widzenia.
Wie pani co, ja nie wiem.
Dziękuję. Do widzenia.
Wesołych świąt.
Dzień dobry, dla mnie będą dwie paczki pasztetu, dwie makaronu.
Nie wiem, co jest z tymi kartkami zrobiłem.
Dobra, niech pan da tą kartkę od żony, ja sama przeczytam. Dobra, i kartki?
Oczywiście, że są, proszę. Dziękuję pięknie.
Oj, koniec towaru.
Czuję się po prostu, jakby te kartki to mi ktoś ukradł. To będą smutne święta.
Bo się rodzi mocno
Przez ten spis ludności znowu nie dali mi tego urlopu.
Pan Jezus. No spokojnie, wszystko będzie dobrze.
Czy ty znowu jesteś pijana?
Słuchaj, cztery kielony to nie jest alkohol.
Nie, no nie. Całe, całymi dniami widzę tylko jedno. Cały tydzień pijesz, mało tego, cały miesiąc pijesz. Chociaż na Wigilię mogłabyś się opanować.
Opanować? Ja? Patrz, teraz o, nakładam do stołu,
Zajmuję się naszym synem Bożydarkiem, a ty myślisz, że...
Co? Co ty robisz? Opiekujesz się bożkiem?
No?
To dobre sobie. Pamiętasz, jak go odprowadzasz pierwszy dzień do szkoły?
Nie.
No właśnie, chwiał się w drzwiach tak, że musiał czekać trzy godziny, aż po niego wróci.
Mamo, tato!
Nie, nie. My gadamy o dorosłych sprawach, a ty powinieneś się zainteresować tym, co jest pod choinką. Wiesz, ile ja kasy wydałam na te prezenty?
A właśnie, prezenty. Wydaje mi się, że dostaję laptopa, albo komputer, albo Monster Trucka, albo...
Co za ananas. Prędzej to ty rózgę dostaniesz.
Ale co ty mówisz naszego małego, małego Bożysia odwiedzi sam święty Mikołaj.
Ktoś powiedział święty Mikołaj? Cześć!
Ja pierdzielę, znowu go tu zaprosiłaś?
No oczywiście, to jest mój tatuś.
Mi też jest miło ciebie widzieć, zięciu. Jak to mojego ulubionego wnuczka?
Coraz bardziej rozwydrzony ten papier.
A weź się, zięciu, jak tak mówisz, to jeszcze coś się stanie, co? Weź Bożusiu do dziadka na kolana.
Dobrze, może jak już jesteśmy, możemy zaczynać. Boże, na swoje miejsce.
A co z prezentami?
Czekaj, czekaj, bo jeszcze nie. Idź do y, kuchni, po lewej jest taki wielki baniak, nalej tu i przynieś od razu nam.
Nie! Po nic nie będziesz iść. Siadaj na swoje miejsce, w tym momencie.
Oj, kochani, jeszcze zaczekajcie, ja moje binokle zostawiłem w samochodzie, tylko po nie pójdę, naprawdę minutka. Dajcie chwilę.
A ta baba co tu robi?
To jest Paulinka, nasze dziecko.
A no tak, zapomniałam, że ja miałam wnuczkę. No dobra, y, Beatka?
Paulinka.
Pa Paulinka, to muszę coś zagrać, tak wszystko dobrze. O, panie do drzwi. A to pewnie tatuś Cyprian. Idź mu.
Dobry wieczór.
Wieczór, ale czy taki dobry, to nie wiem.
Przepraszam, że zachodzę Państwu w trakcie takiego ważnego święta, ale jest mi bardzo zimno i od dawna nic nie jadłem. Czy mógłbym może na chwilę się u Państwa ogrzać i może dostać coś do jedzenia?
A, chodź pan! Czuj się jak u siebie w domu. Ja i tak miałem no, schodzić stąd tak od razu, a tak sobie to będę miał z kim w karty.
No rany boskie, też nie wpuszczaj go, przecież jest jakiś zapalony menel.
Przecież to święty Mikołaj myśli!
Chce, chociaż jeszcze jedno krzesło.
Nie, nie ma takiej opcji, nie się na to absolutnie.
Weź, ty tu nie rządzisz. Chodź pan, się w ogóle nie przejmuj, mąż po prostu jakiś dziwny się stał.
Dziękuję bardzo.
Widzisz, zięciu, jak zwykle twoja żona ma rację. Naprawdę, no spójrz na niego, patrząc na tego człowieka, to co najwyżej mógłby wam, nie wiem, cukier z solą zamienić, no.
Niech to już się urosły wszystko skończy. No dobrze, w takim razie jak już jesteśmy, możemy zaczynać. Zaczniemy od podzielenia się opłaty.
Nie! Ja chcę wiedzieć na skradanie, muszę, muszę, muszę.
Dziecko! Jak ty się w ogóle zachowujesz? Czy naprawdę tak cię wychowaliśmy? Nie możesz mieć za grosz cierpliwości? Za karę nie dostajesz nawet równi.
A dlaczego pan się w taki sposób odzywa do własnego syna? Przecież świe święta Bożego Narodzenia to jest czas, kiedy się szerzy miłość i dobro, a pan zachowuje się kompletnie na odwrót.
No właśnie, nie hejtuj mojego syna. Tą z tyłu możesz, ale nie mojego Bożusia małego. Ty wiesz co, jesteś gorszy niż ten Janek z jego przedszkola.
No właśnie, córa, ty masz rację. Pan tutaj mądrze gada, taki biedny, a taki...
Dość! Niech pan się wynosi z mojego domu! Żegnam pana! Proszę stąd iść! Nie ma pana z mojego domu! Kim pan w ogóle jest?
Co ty robisz, zięciu?
Nie mogę już z wami wytrzymać! Zapraszacie do mojego domu jakichś meneli, jakby to była wasza decyzja! Nawet na Wigilii nie można z wami normalnie porozmawiać. Nie jesteście moją prawdziwą rodziną!
A z nim co jest nie tak?
Nie wiem, on coś wypił.
No, wiadomo.
A co pani tak sama tutaj stoi? Niech się pani do nas dosiądzie. Te, młody, znajdź swoje miejsce, przecież pani na bruku nie posadzimy.
No, wiadomo, wiadomo.
Zapraszamy.
<clears throat> Uwaga, uwaga! Pociąg Regio do stacji Tczew przez stację Pruszcz Gdański odjedzie z opóźnieniem około trzysta sześćdziesiąt minut.
Za opóźnienie przepraszamy i życzymy miłej Wigilii. Wasze P K P.
Nie no, kolejny dzień później do domu dotrę.
Jakiego domu? My tutaj mamy luksusy. Jest ciepło, mamy jedzenie. Niech pan się do nas dosiądzie.
No ale o czym ty w ogóle mówisz? Czy ty siebie słyszysz? Przecież dom to jest, to jest rodzina, to jest miłość, to są ludzie!
Patrzcie go! Filozof się znalazł! Ja jestem twoją rodziną!
No, co prawda, to prawda, rodziny się nie wybiera.
Patrzcie na nich! Czemu są tacy nerwowi? Wigilię? Dzień dobry, szukamy noclegu, parę drobnych, dosłownie niewiele nam zabrakło, może ma państwo coś?
Słuchajcie, ja wam powiem tak. My też drobnych nie mamy, ale mamy siebie nawzajem. To jest na pewno coś warte. Chodźcie spędzić z nami Wigilię, no nie pożałujecie tego, gwarantuję.
Dziękujemy.
Weźcie sobie chleba i pasztetowej.
A pan? Co taki zagubiony?
Zagubiony, dobre sobie. Kartki na mięso gdzieś zgubiłem, nie mam co jeść na święta.
Ja powiem panu tak. My kartek też nie mamy. No, drobnych też nam zabrakło, ale no mamy siebie nawzajem i mamy jedzenie. Przecież to jest najważniejsze w Wigilię. Proszę się do nas dosiąść, naprawdę nie pożałuje pan tego.
Dziękuję, dziękuję wam bardzo. Nie spodziewałem się tego akurat po was.
Że, że co? Że, że my to niby jakiś gorszy sort?
Nie, nie, w ogóle nie o to mi chodziło. Przepraszam.
Dobra, kierowniku.
To źle zabrzmiało.
Masz bułkę i zważaj słowa.
Dziękuję, bardzo wam dziękuję.
Cholerne święta! A wy na co się gapicie?
A coś pan taki nerwowy? Niech się pan uspokoi.
Ty! Jesteście gorsi niż moja własna rodzina.
Ach, wie pan co? Skoro jesteśmy prawie jak pana rodzina, no to może się pan do nas dosiądzie. Mamy jedzenie, przecież idealna Wigilia z nami będzie. Proszę się nie krępować.
W sumie co to za różnica?
Ej, jedzenie nam się skończyło. Zaraz coś doniosę. A co to takiego?
Co to jest?
Wow, to serce!
Wreszcie to jest bardziej poukładane. Ale ten czas wigilijny powinniśmy spędzić wszyscy razem, dlatego chodźcie! A wy publiczności, znowu, znowu, dlaczego wy siedzicie? Wstajemy, wstajemy, wstajemy! Co robimy? Co robimy? Klaszczemy!
Dziękujemy bardzo za obejrzenie spektaklu. Mieliśmy nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli byście chcieli wziąć udział w takim spektaklu w przyszłym roku, zapraszamy bardzo do Klubu Rozwoju Duchowego. Zajęcia są we wtorek w sali cztery o godzinie piętnastej trzydzieści. I nie zajmujemy się tylko organizacją jasełek, ale również debatami, debatami o różnych wiarach. Mamy dyskusje z różnymi wyznawcami wiar, więc naprawdę zapraszamy.
Tak, oczywiście. Jeszcze dodatkowo chciałbym przypomnieć, że teraz będzie odbywał się koncert Topo Music, który oczywiście wszystkich was zapraszamy. My razem z nimi trenowaliśmy bardzo ciężko przez te miesiące. No i wszystko, co Kuba powiedział, ma sens, nie? Dziękujemy!